W Tarnobrzegu pojawiła się piękna bosmanka. Stanęła w naprawdę uroczych okolicznościach przyrody i zostanie już tam na zawsze, dołożona jako kolejna cegiełka do infrastrukturalnej inwestycji nad Jeziorem Tarnobrzeskim. By uzyskać odpowiedni efekt, trzeba ją oglądać z lotu ptaka. A wtedy widzimy, że jest częścią większej i imponującej całości. Choć w samym jej środku też są ładne widoki. Przez okiennicę na jezioro, no właśnie, tylko je trzeba jeszcze uzupełnić, bo na razie są puste. Tak jak jej wnętrze. To tymczasowe. Bosmanka nie działa sama, jej siła ujawnia się dopiero w tandemie, który tworzy z bosmanem. Ten będzie służył pomocą, obsługiwał wodniaków i strzegł jak oka w głowie przystani, w tym kapitana bomby. Bosmanka będzie chronić przed deszczem, cieszyć oko i robić wrażenie. Razem mogą już wszystko.
Jest to przepiękna, przepiękna bosmanka, która będzie służyła wszystkim żeglarzom i wodniakom nad Jeziorem Tarnobrzeskim. W końcu bosman będzie mógł czystą stopą wejść na pomost, ponieważ do tej pory no, niestety taplał się w błotku, a w tej chwili jakość pracy będzie zupełnie inna. Także mam nadzieję, że wszyscy będziemy z niej zadowoleni. Dzieciaki przyjeżdżające na treningi będą się miały gdzie spotkać, gdzie schować przed potencjalnym deszczem. Mam nadzieję, że go będzie mało w przyszłym sezonie, ale jest to naprawdę obiekt, o którym marzyliśmy przez cały obecny sezon.
Bosmankę odebrał sam prezydent, ale nie na zawsze. Zaaprobował, wyraził uznanie i pochwalił. Drewniana altana tuż przy kei była niezbędna.
Mamy nadzieję, że już od przyszłego roku w tym obiekcie będzie bosman dyżurował, który będzie udzielał wszelakiej pomocy braci żeglarskiej, czy też osobom korzystającym, wypożyczającym sprzęt jak kajaki, rowery.
To kolejny element krajobrazu, który ma w założeniu składać się na piękną i profesjonalną całość. Kolejny, ale nie ostatni.
Cała inwestycja, wartość jej nie przekroczyła 50 tysięcy złotych. A zatem kolejny element do infrastruktury jeziora dopisujemy, ale myślę, że to nie jest ostatnie słowo. Bardzo duże nadzieje wiążemy w ramach regionalnych inwestycji terytorialnych, w ramach kontraktu województwa i tak naprawdę właściwe zagospodarowanie terenów i funkcji Jeziora Tarnobrzeskiego rozpocznie się od przyszłego roku, kiedy te duże spodziewane, już mogę półoficjalnie powiedzieć, ciężko wynegocjowane pieniądze trafią do budżetu miasta.
Bosmankę odebrano z rąk jej budowniczych i oddano wszystkim wodniakom, ale na jej pozytywne działanie musimy jeszcze poczekać.